Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Bardzo lubię tego typu scenerię. Słoneczko, poranek, pole, siedzę sobie w aucie, kamera przede mną i za chwilę wszystko się może wydarzyć, a to pan będzie jechał na rowerze, a to pewnie jakiś traktor. I dzisiaj od razu mówię, to nie będzie żaden odcinek poradnikowy, jak kupić auto, jak sprzedać auto, jak nie nabrać się na jakąś minę. To będzie bardziej taki trochę osobisty vlog, pokazujący różne zdarzenia z mojego życia i może co po niektórych też to gdzieś zainspiruje, bo i były te lepsze chwile, i były te gorsze chwile. W sumie to nawet nie wiem, ile ten materiał będzie mógł trwać, 5 czy 10 minut, bo mam coś w głowie ułożone, o czym chcę powiedzieć, ale nie jest to też w jakiś sposób szerszy rozpisane. Jak sami dobrze wiecie, ja dosyć mocno cenię swoją prywatność. Rozumiem wszystkie te osoby, które od samego rana pokazują, jak już kaszę mannę jedzą, jak się myją w łazience i co zrobiły w przeciągu 24 godzin swojego życia, bo ja wiem, że dzięki temu można mieć milionowe zasięgi, ludzie to lubią, ale jakby to nie jest cel mojego życia i zawsze uważam, że pewne elementy swojego życia należy gdzieś tam rozdzielać i nawet jak wracamy z pracy, to mimo wszystko starajmy się trochę od tej pracy odcinać. Nie ukrywam, przy YouTubie jest to trudne, bo oprócz innych zadań, które jeszcze w ciągu dnia robię, jeżeli chodzi o YouTube'a, no to tak, tu odpiszę na parę komentarzy rano, tu po południu, tu wieczorem, tu coś nagram, no ale trzeba jakby swój czas też umieć szanować. Ja bardzo dużo mówiłem na temat mojej pracy gdzieś w salonach samochodowych, jak od praktykanta przynieś, podaj, pozamiataj, zrób kawę, po dyrektora salonu. Przez kilka lat doszedłem i w sumie sam z tego wszystkiego zrezygnowałem. Gdzieś to można na YouTubie przegrzebać, no ale potem od razu jest taka dziura i od razu jest Waldek zaczyna nagrywać na YouTubie jako motodoradca. A jeszcze w międzyczasie były no 3,5 roku, które uważam, że bardzo dużo do mojego życia gdzieś tam wniosły. Oczywiście zgadzam się z tym, że YouTube na pewno był jakąś gdzieś tam trampoliną. Jak sobie przypomnę teraz, jak ja zaczynałem w tym wszystkim, to kartoflem jakimś nagrałem pierwszy odcinek. Wcale miało nie być kolejnego odcinka, bo to było jeszcze nagrywane do mojego bloga, którego prowadziłem, Moto Opinie. Pierwszy materiał to był z hardkorowym koksem. A potem jako taki typowo poradnikowy, motoryzacyjny mówię, nagram jeden, niech będzie, jakiś tam na YouTube, ale to do mojej działalności, czyli motodoradcy. To jeszcze nie było związane w ogóle z YouTube'em. I ten materiał był nagrany, wrzucony na YouTube'a. Po pierwszym dniu miał nie wiem, z 500 wyświetleń. Zapomniałem o nim, dopiero po tygodniu znajomy zadzwonił, mówi: Waldek, zobacz to na wykopie Joe Monsterze hula, tam masz prawie 100 tysięcy wyświetleń. Ja wszedłem, zalogowałem się, no to zacząłem na te komentarze odpisywać. Jakby tak gdzieś wystartował YouTube. Ja totalnie nie byłem przygotowany do tego. Kartofel w formie kamery, bo wtedy no nie miałem nic lepszego gdzieś tam pod ręką, jakby na to nie zwracałem uwagi. Teraz youtuberzy, którzy przychodzą, to już intro, outro gotowe, nazwa, na wszystkich socialach nazwy już poblokowane, sprzęt do nagrań. Nawet teraz patrząc, większość youtuberów motoryzacyjnych ma swoich operatorów, montażystów. Ja się tylko taki uchowałem z kamerką na statywie albo z kamerką w ręku vlogową, gdzie tam idę, bo po prostu lepiej czuję się w takiej formie. Uważam, że jednak jak już trochę zbyt dużo telewizji z tego YouTube'a robimy, to chyba to nie idzie w dobrym kierunku. Owszem, nie powiem, miałem z paręnaście takich materiałów, może jeszcze czasem coś takiego się nagra, jak po prostu czasem nie jestem w stanie sam sobie dać rady w nagraniu i potrzebuję pomocy z zewnątrz, żeby na przykład ktoś mi dronem polatał czy coś, to jasne, ale jednak cenię taki przekaz. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Były te prace w salonie, no i nie ukrywajmy, idąc wyżej po ścieżkach, jakby to nazwać, jakiejś tam kariery, na pewno zarobki też się gdzieś zgadzały, więc z jednej strony można by powiedzieć: Waldek Gamoniu, po co żeś z tego wszystkiego rezygnował? Ja powiem tak, w salonach przepracowałem łącznie 5 lat, 4,5. Uważam, że stopniowo, gdybym został jako handlowiec, podejrzewam, że pracowałbym do dziś. W którymś z salonów może byśmy się teraz spotykali, czy to przy nowych, czy to przy używanych samochodach, ale idąc wyżej i czując coraz tą większą presję, standardy, normy jakościowe, te wszystkie absurdalne rzeczy i to, że musiałem walczyć o pensję pracowników, bo gdzieś tam przyjeżdżał jakiś audyt, próbowali obciąć, bo ktoś się nie podpisał na stronie 19 i już audytora to zabolało, już po prostu, albo byli tajemniczy klienci z ukrytą kamerą i ktoś nie zapytał, czy ktoś nie chciałby kawy albo skorzystać z toalety, no to już gdzieś tam minus 500 czy ileś dla firmy i tak te kwoty się mnożyły. Jakby bulwers się we mnie pojawiał, bo ja jestem chyba totalnie antykorporacyjny. Ja lubię działać jakby swoim schematem, sam sobie wypracowywać gdzieś tam ścieżkę swojego działania, a tutaj no to czasem te niektóre normy jakościowe gdzieś mnie przybijały. Z drugiej strony w międzyczasie naoglądałem się też trochę TVN Turbo, zapatrzyłem się w Adama Kornackiego, ale nie wizualnie, tylko technicznie na to, co robi. Nawet o tym z Adamem w zeszłym roku miałem okazję rozmawiać podczas internetowego samochodu roku, gdzie mu powiedziałem, że w sumie stary, to ty byłeś moim prekursorem tych moich działań. Nie YouTube'a, a tej działalności związanej z doradztwem przy zakupie samochodów. I tak to było, bo pracując w ostatniej firmie, czyli w Citroenie, Bardzo mi zależało na tym, bo już widziałem, jakie przez te normy jakościowe są słabe marże na autach i naprawdę były absurdalne, bo nieraz żeśmy auto sprzedawali na zero. Ten, kto siedzi w salonie, to wie, o co chodzi, po to, żeby zrobić bonusa kwartalnego i coś tam z tego móc uzyskać. A jak się nie zrobiło bonusa, no to handlowiec przez 2 miesiące czy 3 nawet wychodził z gołą wypłatą. No walka była o wszystko. Dlatego doszedłem do wniosku, że trzeba wejść mocniej w auta używane, bo tutaj były prawdziwe marże, o wiele większe niż na nowych. I przy okazji, gdy żeśmy odkupywali te auta, ja cały czas schodziłem sobie na dół do mechaników, jak te auta były odkupywane, wiecie, takie moje autorskie dziecko, takie z krwi i kości, więc chciałem jakby tego wszystkiego dopilnować. No i cały czas się przy nich gdzieś tam uczyłem. Też nie jestem jakiś tam w ciemię bity, jakąś tam wiedzę motoryzacyjną mam. Nadal siebie nie uważam za eksperta w wielu dziedzinach motoryzacji, w niektórych zapewne tak, no bo nie da się być ekspertem od wszystkiego. I w wielu dziedzinach, szczególnie gdzieś tam mechaniki, jeszcze gdzieś tam uważam, że muszę się podszkolić, no ale jakby cały czas na bieżąco swoją wiedzę staram się podnosić. No i zapatrywałem się na to. W międzyczasie, jak to wiadomo, Waldek pracuje w salonie, a to kilku znajomych mówiło, a chodź ze mną, pojedź tam auto, obejrz i tak dalej. No to wiecie, wsiadało się, jeździło. Ale w pewnym momencie, takie pół roku przed odejściem z etatu, no to w sumie to ja miałem każdy weekend zajęty, bo wiadomo, w tygodniu pracowałem, za bardzo nie było jak jechać, a w weekendy znajomi co chwilę gdzieś tam prosili. Waldek chętny, pomocny, zawsze jeździł, no i tak w pewnym momencie zaczęło to być trochę męczące. Ja lubię pomagać, no ale wiecie, no gdzieś przychodzi ta skrajnia tego wszystkiego. Z drugiej strony ta praca na etacie coraz bardziej gdzieś tam mnie męczyła, nurtowała i z trzeciej strony, nie wiem, czy kiedykolwiek o tym mówiłem, ja dosyć mocno interesuję się giełdą, rynkami w ogóle i też grałem dosyć mocno na giełdzie. Szczególnie za czasów warszawskich, SsangYonga w Warszawie. Najpierw grałem trochę na spadkach, mocno mnie interesuje analityka gdzieś tam finansowa, więc na tych spadkach szło fajnie gdzieś tam pozarabiać. A potem przeniosłem się na rynek New Connect, czyli trochę bardziej agresywny rynek giełdowy. No i miałem pewniaki, na których jakby nie patrzeć, w sumie inwestując, nie wiem, ze 30 tysięcy złotych, to po 2 latach ładny dom mógłbym wybudować. Po czym na pstryk straciłem wszystko. Spółka Tonsil. W nią przeinwestowałem, rozleciała się. Zamiast wyjść w pewnym momencie, to człowiek mówi, dobra, może jeszcze się odbije, kurde, no i tak są duże straty, ale jeszcze poczekam na trochę. No i tak szła, doszła do jednego grosza i tyle ze wszystkiego było. Więc można powiedzieć, że z jednej strony tragedia, z drugiej strony przemęczenie korporacją, totalna jakby złość na to wszystko. Z trzeciej strony tu doradztwo, pomoc znajomym.
No i powiedziałem stop. Miałem dosyć jakby gdzieś korporacji. Z drugiej strony prawie że pusto w portfelu w tym momencie. Z trzeciej strony widziałem jako furtkę, że to doradztwo może przynieść jakąś kasę. Strasznie ryzykowne. Szczególnie jeżeli jest się facetem, no i facet ma do siebie jakieś tam większe oczekiwania, jak i ambicje, że nie po 8 godzinach pójść wypić piwko przed telewizorem, tylko jednak coś tam więcej w tym życiu osiągnąć. Postawiłem wszystko na jedną kartę. To nawet już się działo, bo pierwsze doradztwo, za które dostałem całe 100 zł, jeszcze było za czasów pracy w salonie. Tu wiecie, pan dyrektor zdejmuje garnitur, bierze ciuszki, jedzie oglądać samochód. Było to dokładnie, pamiętam jak dziś, Honda Civic, auto oglądane w Koluszkach, Civic UFO, pan był z Gdańska, no i zadzwonił do mnie, czy byłbym zainteresowany taką usługą doradztwa. Bo na czym to polegało? Ja już wpadłem na pomysł, więc wydrukowałem sobie 1000 ulotek, chodziłem sobie po giełdach w Łodzi, ale i w internecie na różnych darmowych portalach zacząłem zamieszczać też ogłoszenia, że świadczę takie usługi na terenie chyba Łodzi miałem na początku zaznaczone. No ale wiecie, no sama Łódź to było trochę za mało. No ale akurat tutaj idealnie wcelowałem w gusta tego pana. Pojechałem oglądać tą Hondę, nic w sumie na tym nie zarobiłem, bo za 120 zł kupiłem miernik wtedy, bo miałem wcześniej taki ten długopisowy, no to kupiłem po prostu miernik elektroniczny. No ale auto było totalnym bublem, nawet nie trzeba mieć gigantycznej wiedzy, żeby było widać, że jest zespawane z dwóch. Zadzwoniłem do pana, był mega z tego powodu, czy źle to zabrzmi, no był mega zadowolony, że nie musiał jechać i oglądać tego parcha, tylko mógł po prostu poszukać sobie gdzieś tam innego samochodu. Potem znowu było kilka tygodni przerwy i to się już złożyło na ten moment, gdzie odchodziłem, bo mi się okres wypowiedzenia kończył i tak trochę, przyznam szczerze, przez chwilę, może nie tyle, że załamanie, bo ja jestem raczej twardy facet, ale tak stresik mnie złapał, że no ta stówka, no to już dawno gdzieś tam poszła, oszczędności się coraz bardziej kurczyły, bo gdzieś tam resztka oszczędności została. Zmieniłem sobie auto na trochę tańsze. Przez pewien czas jeździłem Peugeotem 206 białym 1.9 dieslem, ale mówię, nie no, trzeba iść za ciosem. Więc znowu dodrukowałem tych ulotek, zrobiłem ich całe mnóstwo. O, traktorek sobie jedzie. Ursusik C360. Dodrukowałem tych ulotek, a to po giełdach, a to gdzieś tam po komisach. No roznosiłem je naprawdę w przeróżnych gdzieś tam miejscach. Od groma pracy w tym wykonałem. Oczywiście wszystko w obrębie gdzieś tam Łodzi, ale zaczęło to owocować. Kolejni klienci gdzieś tam zaczynali się zgłaszać. No w pewnym momencie mówię, no trzeba było to podpiąć już gdzieś tam pod rodzinną firmę, no bo kwota wolna od podatku już się gdzieś tam w pewnym momencie kończyła. I tak, tutaj stówka, tu 150, tu 200, gdzieś tam z dalszym dojazdem i tak dalej od Łodzi zacząłem dojeżdżać. No doszedłem do wniosku, że może mieć to faktycznie sens. Stworzyłem swoją pierwszą stronę internetową.
Dzisiaj to bym to nazwał pseudostroną internetową. No teraz są magiczne szablony, które w sumie pozwalają w 5 krokach stworzyć stronę internetową. No tam wtedy to było robione to po omacku. No ale od groma czasu na to poświęciłem, nie znałem się na tym w ogóle, szukałem gdzieś tam po forach, no coś tam stworzyłem, jakieś nawet pseudo logo i tych zleceń było coraz więcej. Na tyle było ich dużo, że coraz więcej osób prosiło mnie, czy bym gdzieś nie pojechał do Katowic obejrzeć, czy coś. No też był pewien taki tutaj dysonans, jeżeli chodzi o znajomych, no bo widzieli, że zaczynam robić to jako usługa. No wiadomo, dla części bliższych znajomych dalej gdzieś tam za free w tym wszystkim jeździłem, no ale wiecie, tych znajomych to się ktoś se przypomniał o mnie po 20 latach z podstawówki, no też liczył, że za free mu to zrobię, no ale gdzieś z czegoś trzeba było żyć. Wyszło tak, że przez 3 lata zrobiłem, nie wiem, ze 150 tysięcy kilometrów oglądając auta. W sumie w samej Łodzi bardzo mało samochodów oglądałem, bardzo dużo aut oglądałem gdzieś na zewnątrz, jeżdżąc po różnych innych miastach, były wyprawy gdzieś tam do Gdańska, no po całej Polsce, Gdańsk, Katowice, Kraków. Pamiętam jak dziś, mnóstwo fajnych znajomości nawiązałem. I w sumie, gdybym chciał, to część tych kontaktów mógłbym wykorzystać jako kontakty, które pomogłyby mi gdzieś tam w pracy, była to jakiś dyrektor jednej z firm też związanych z motoryzacją, prosił mnie o usługę, <laughs> nawet proponował mi, żebym przyszedł do niego gdzieś tam do pracy, ale ja mówiłem nie, twardo, korporacja nie dla mnie. I to był mega fajny czas, bo robiłem coś swojego, coś dla siebie. Owszem, cały czas gdzieś tam się w tym wszystkim szkoliłem. Wiadomo, że już w pewnym momencie miernik to już było stanowczo za mało, czy oględziny na zwykłej stacji diagnostycznej, bo to starałem się gdzieś tam robić w pakiecie. No wiadomo, te ceny też gdzieś tam lekko w górę szły. Później kupiłem komputer diagnostyczny, no bo doszedłem do wniosku, że no należałoby coś więcej robić. No ale dobra, taki komputer za 4,5 stówki, w jednym aucie coś pokazał, w drugim nie pokazał, w trzecim powinien pokazać, a nie pokazał, a w czwartym, pamiętam tą historię jak dziś, w Maździe 6 podpinałem go i po odpięciu mojego kompa wyskoczyły <laughs> jakieś czeki, więc jeszcze byłem na minusie, jeżeli chodzi o tę transakcję, musieliśmy jechać do serwisu, to wszystko pokasować jakby poza moim komputerem. Kupiłem jakieś mierniki do sprawdzania zawodnienia płynu hamulcowego, czy chociażby do kontroli uszczelki pod głowicą. Kupiłem przyrządy do pomiaru kompresji, no ale to okazało się, że to nie jest takie hop-siup, żeby w każdym aucie to zrobić, że nie każdy też ze sprzedających pozwala na coś takiego. W części przypadków, no tak czy siak trzeba było jechać do ASO, żeby podpiąć już pod profesjonalny komputer. Wiadomo, im nowsze auta, tym więcej było roboty, ale dawało mi to mega fun. Owszem, było też kilka wtop, bo to trzeba jasno powiedzieć. Na pewno Rozdzielmy te rzeczy, że mamy taki jakby naród trochę pretensjonalny teraz w tym momencie i jakby wszystko oczekujemy, że wszystko nam się należy i wszystko ma być tak, jak my chcemy. Bo jakaś pani próbowała podać mnie do sądu po tym, jak jej po 2 miesiącach strzelił pasek rozrządu. No to nie jest rzecz do zdiagnozowania. To nie jest też rzecz, którą można tak na 80% uznać jako wadę ukrytą. No jeżeli byśmy dowiedli, że nie wiem, został źle założony, no ale nawet jeżeli był założony niższej jakości, no to to nie jest żadna wada ukryta. Gdzieś tam sprawa się rozmyła po kościach. Była sytuacja, gdzie powiedziałem panu, że w 100% auto nie było lakierowane. Przejrzałem je całe, pamiętam jak dziś BMW E60. Po czym on pojechał oglądać to auto i dopatrzył i miał w 100% rację, zderzak był lakierowany. Wiecie co, no wiadomo, miernikiem się tego nie przeleci. Zawsze bierzemy pod uwagę to, że plastik delikatnie różni się od elementów blacharskich. Nie zwróciłem na to uwagi. Gdzieś podejrzał od spodu, że tam kawałeczek gdzieś tam lakieru odchodził. Okej, mea culpa, zwróciłem mu za usługę, chociaż w sumie to lakierowanie zderzaka, no to chyba nic aż tak wielkiego. Trzecia rzecz, to przyznaję chyba największa moja wtopa w tym wszystkim, ale nawet dziś nie wiedziałbym, czy byłbym w stanie to wykryć. Golf 6, auto od handlarza, takiego trochę cwaniaka, ale dobrze wygadanego. Przeleciałem je miernikiem z każdej możliwej strony. No po prostu wszystko. Skrajne punkty, newralgiczne. Czasem jak się sprawdza, czy gdzieś tutaj ćwiartka nie była wspawana, wiadomo, w hatchbackach, w których miejscach. Nic. Dopiero też wyszło po jakimś tam roku, gdzieś po kolizji, że auto miało ćwiarę wspawywaną. Tylko powiem Wam, problem był jeden. Trudno byłoby to nawet miernikiem wychwycić, a i lakier był zdarty do zera, więc w sumie mogło to być już w pewien sposób gdzieś tam podejrzane, ale do szpachli były dodane opiłki metalu. Więc nawet jak była szpachla, to i tak miernik mimo wszystko pokazywał dobrze. No więc taka sytuacja w dwójnasób. I dlatego jak już później gdzieś nagrałem ten pierwszy swój materiał na YouTube, tym kartoflem, jakiś poradnik, gdzie ludzie zaczęli prosić o kolejne porady, sam stopniowo zacząłem dochodzić do wniosku, bo pewnie miałbym naprawdę mnóstwo pieniędzy z tego, bo tych ludzi zgłaszających się do mnie, Waldek, czy mógłbyś obejrzeć mi auto, jak już ten YouTube zaczął działać, nie wiem, tam po 10 czy 15 odcinku, wtedy co ja byłem? Zachar, Marek Wieruszewski, Łukasz z Jazd Próbnych, tak w sumie parę osób gdzieś tam działających wokół motoryzacji. Ale ja powoli zacząłem od tego odchodzić, bo doszedłem do wniosku, że lepiej mimo wszystko będzie doradzać przy zakupie w formie poradników, a jak ktoś chce skorzystać z usługi takich oględzin, no to najlepiej już podjechać, nie wiem, na przykład chociażby do Mateusza, do MWS-u, do serwisu. Ja jako taką usługę zacząłem po prostu zdejmować z oferty, ponieważ Ja bym chciał klientowi podpisać się, że proszę pana, gwarantuję, że wszystko z autem jest tak i tak, niech pan jeździ spokojnie. Ale czy dzisiaj ktokolwiek podpisałby się pod autem używanym, że wszystko jest w porządku? Nawet jadąc do ASO, do jakiejś marki premium, gdzie diagnoza przed zakupem może kosztować 800 zł, nikt wam nie da kwitu, takiego jak rzeczoznawca, z wypisaniem tego, że wszystko jest zrobione, bo on poniekąd przejmuje rękojmię za ten samochód. Jeżeli coś się będzie działo, to można jego gonić, a nawet nie osobę sprzedającą. A jeżeli nie da rady zrobić stuprocentowej takiej diagnozy, to po co to robić w takim wypadku? Owszem, to jest wtedy umiejętnie zapisane, tak jak są różnego rodzaju usługi teraz w Polsce, bo w sumie firma Moto Doradca w 2011 roku, jeszcze nie pod nazwą Moto Doradca, tylko pod brandem Moto Doradca, bo to była inna firma, można powiedzieć, że ja byłem pierwszą firmą, która komercyjnie coś takiego w Polsce robiła. Ale ile ja już nagrywam? O matko, 18 minut, w podglądzie na telefonie mam tutaj. Dobra, trzeba zmierzać do brzegu. Więc byłem pierwszą taką firmą, która jakby działała i świadczyła tego typu usługę, ale nikt teraz nie podpisze się pod tym, że daje stuprocentową gdzieś tam nawet czy gwarancję na ten samochód, czy nawet jak są gwarancje w komisach, to też jest... Nagrywałem o tym materiał. Więc jakby zacząłem świadczyć tego typu usługi, bo każdy nie potrafi rozdzielić, że jak kupi auto używane, że coś zaczyna się kończyć, czy nawet się uszkodzi, to to traktuje, że ktoś go wprowadził w błąd. Tu trzeba rozdzielić wady ukryte, cwaniactwo od normalnej eksploatacji pojazdu. A niestety w Polsce na przestrzeni kilku ostatnich lat jest to cholernie trudne, więc dla swojego świętego spokoju jakby wolałem doradzać poradnikami. Tych poradników jest mnóstwo, nie tylko moich, bo przecież Michu, przecież ile odcinków typowo serwisowych gdzieś nagrał, więc wolę w tej formie. Nie zmienia to faktu, że czasem, podkreślam, czasem zdarza mi się gdzieś tam pojechać ze znajomymi czy rodziną, obejrzeć jakieś auto przed zakupem, tak dla fanu. Ale to tak na miękko, bo to są znajomi, oni jakby gdzieś tam... O, lisek leci. I oni gdzieś tam czują to wszystko, ale zawsze mówię, to jest jakby porada, tak? Wiadomo, no tutaj jak ktoś zaczyna później cię gonić za takie rzeczy, no to jest jakby krok za dużo. No i poszło to później w kierunku gdzieś tam YouTube'a. Pamiętam, jak gdzieś te pierwsze odcinki, jak kupiłem jakąś lustrzankę za 600 zł i kabel 5-metrowy, który sobie wkładałem tu w nogawkę i tutaj, żeby nie było go widać, bo tak ja estetą jestem takim dosyć schludnie, zawsze staram, żeby to wszystko wyglądało. To się kilka razy o niego gdzieś tam przewróciłem. Potem w sumie chyba Nim nagrałem w ten sposób z 50 odcinków, potem ze 300 odcinków to w ogóle nagrałem telefonem na statywie też z tym kablem. Czasem gdzieś tam jakość uciekała czy coś, ale ja po prostu wychodzę z założenia, że YouTube to ma być YouTube. Jak już za dużo zaczyna być w nim tej telewizji, tych jakichś ultra lukratywnych przebitek, to jakby trochę traci na uroku. Ja wiem, że teraz można było to nagrać z 10 kadrów, jakieś przybliżenia, zoomowania i się ma hola hola, ale za stary na to jestem. Ale lubię to, co robię, żeby była jasność. Owszem, YouTube jest jakąś tam częścią, 1/3 gdzieś tam mojego życia, ale lubię to, co robię i tego Wam życzę, żebyście w swojej pracy zawodowej lubili to, co robicie. Zapraszam też do kursów Moto Doradcy, bo te szkolenia z przygotowania do pracy w salonie samochodowym też w wielkiej części osób pomogły znaleźć pracę w salonie. Zawsze to już jest jakiś wstęp, szczególnie jeżeli nie mamy większego doświadczenia i to na pewno gdzieś tam działa. I jeszcze raz Wam jedno powiem, tak już na sam koniec, no bo to będzie, o matko, 21 minut prawie, że będzie. Giełda, ostrożnie. Można dużo wygrać, można bardzo dużo stracić. W życiu, jak macie podejmować decyzję i macie się 5 lat nad tą decyzją zastanawiać, czy warto coś zrobić, to nie róbcie tego, bo to znaczy, że to już jest temat dawno gdzieś tam przechodzony. Trzeba umieć podejmować decyzje, ale to nie jest tak, że ja to podjąłem i na zasadzie nie miałem chociaż cienia szans, że to się uda z przejściem na te usługi. Miałem świadomość, że to w jakiejś tam formie wypali. Wypaliło w bardzo fajnej formie, bo pozwalało mieć taką naprawdę przyzwoitą gdzieś tam pensję w tym wszystkim. Owszem, kosztów też było sporo, bo wiadomo, i paliwo, i czas. Tego nie zwróci nam nikt. No i najczęściej jak był gdzieś wyjazdowy temat, no to jednego klienta mogłem obsłużyć, no ale też nie wziąłem od niego 1500, tak, żeby, tylko wiadomo, że gdzieś tam mniej, minus paliwo, więc ten, ale to dało mi bardzo dużo, więc warto czasem gdzieś tam zaryzykować, podjąć decyzję, czy nawet chociażby z tym YouTube'em. To chyba na tyle, co chciałem dzisiaj Wam tam przekazać. Nie jest to żaden poradnik, nie wiadomo jaki, o motoryzacji, to tak dookulnie gdzieś tam trochę opowiadałem, ale może komuś lampka w głowie gdzieś tam się zaświeci, może gdzieś pomoże jakieś decyzje podjąć, bo jak widać było i dużo dobrego, i dużo złego w podejmowaniu tych decyzji, ale jestem. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!